Cześć, z tej strony Patrycja Wratny. Witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu Westchnienia do istnienia. Dzisiaj chciałabym powrócić do tematu, którego omawianie rozpoczęłam w piątym odcinku mojego podcastu, czyli do tematu zdrowego odżywiania. I dzisiaj spróbuję opowiedzieć Wam o tym, jak skończyć z tymi wszystkimi wymówkami i po prostu zacząć gotować zdrowsze rzeczy. Po to oczywiście, aby te zdrowsze rzeczy potem jeść. Przedstawię Wam swój niezawodny sposób, i który jest dodatkowo bardzo prosty, aby w każdej chwili móc dokonywać zdrowszych wyborów żywieniowych. I pamiętajcie, że bez względu na to, w jakim punkcie się znajdujecie obecnie, zawsze, ale absolutnie zawsze macie szansę, aby to, co jecie, było zdrowsze. I nie mówię tu wcale o tym, aby szukać wymyślnych składników, wyszukanych dań i spędzać długie godziny w kuchni. Metoda, o której chcę Wam zaraz opowiedzieć, jest banalnie prosta. Tak prosta, że możecie odnieść wrażenie, że jest mało skuteczna, ale nic bardziej mylnego. Pamiętajcie, że wszystko, o czym mówię, to są rzeczy, które sprawdziłam na sobie i swojej rodzinie. A zasada, o której zaraz Wam opowiem, to jedna z moich złotych reguł. Praktykuję ją każdego dnia od wielu lat z dużym sukcesem, powodzeniem. Jeśli macie ochotę, aby tę regułę poznać i zacząć ją stosować w swoim życiu, zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Cześć! Dzisiaj omówię jedną z kluczowych zasad, która pozwoli Wam wznieść jakość Waszych posiłków na wyższy poziom. I to niemal od razu. I tak, wiem, brzmi to jak tania gadka jakiegoś pseudo-coacha, ale mam nadzieję, że zanim sceptycznie pokiwacie głową, najpierw posłuchacie tego odcinka, a potem spróbujecie zastosować poznaną tu zasadę w praktyce. Myślę, że ta zasada jest dość uniwersalna i właśnie tak jest pewnie z każdą taką mądrą, prostą, ale bardzo użyteczną zasadą i można ją przenieść do każdej niemal sfery naszego życia. Ale dzisiaj opowiem Wam o tym, jak ją praktykować w kuchni. Myślę, że każdy z nas chciałby zdrowo się odżywiać, lepiej jeść. Prawdopodobnie każdy z nas marzy po cichu po ty, o tym, żeby spróbować całej tej idei, idei zdrowego odżywiania. Tematu, który przecież jest ostatnio tak szalenie modny. Pojawia się prawdopodobnie jedno ale. Jak to do cholery zrobić? Być może, być może myślisz sobie, że nie masz ani jakiejś szczególnej wiedzy, ani ochoty, aby zakasać teraz rękawy i spędzać wiele godzin w kuchni. Prawdopodobnie też nie masz tyle wolnego czasu, przynajmniej tak myślisz, że go nie masz, aby go wykorzystać na kuchenne akrobacje. Efekt jest taki, że dalej tkwisz w tym samym miejscu bez spektakularnych efektów odnotowanych na swoim koncie. A jedyne, co w tobie narasta, to bezsilność i złość. Być może wydaje ci się, że tylko ty tak masz, że tylko ty nie możesz się wziąć w garść i wreszcie coś zrobić inaczej i lepiej.
Do tego wręcz niemal dobijają cię te wszystkie piękne zdjęcia na Facebooku, na Instagramie, na których influencerzy lub celebryci pokazują, co dzisiaj zdrowego ugotowali. I wygląda to tak, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wyczarowywali każdego dnia pięknie wyglądające i zdrowe potrawy, a ich główną aktywnością było robienie słodkich fotek i pozowanie do zdjęć z uśmiechniętymi dziećmi i oczywiście na tle lśniącego czystego salonu. Ciasto z buraków, tarta z cukinii, znane twarze z internetu przekonują nas wszystkich o tym, że ich zrobienie to pestka, właściwie nie wymagająca wysiłku z naszej strony. A ty? Ty przecież ledwo wiążesz koniec z końcem, próbując ugotować coś więcej niż makaron z gotowym sosem ze słoika, zagryziony ciasteczkami z pobliskiej cukierni na polepszenie nastroju. A nawet jak ci się już uda coś zrobić, pójść do przodu, zrobić ten krok lub dwa, to za chwilę może twoja euforia mija, a ty powracasz do dawnych nawyków z przekonaniem, że to nie jest dla ciebie. Czy brzmi to znajomo? W takim razie nie każę ci już dłużej czekać. Za moment zdradzę ci swój tajny składnik udanego procesu przechodzenia na zdrowe gotowanie. Brzmi on następująco. W każdym momencie dokonuj najlepszych wyborów żywieniowych, na jakie cię stać. I rób to świadomie. I możesz teraz tak pomyśleć, powiedzieć, e, e, co ona powiedziała, jakie wybory, jaka świadomość, śmiech na sali. Ale ja naprawdę nie żartuję. Posłuchaj tego jeszcze raz, ale wypowiedziany innymi słowami. Każdego dnia dokonuj najlepszych wyborów żywieniowych, na jakie cię stać. Weź pod uwagę swoje możliwości fizyczne, swoją kondycję psychiczną, czy możliwości czasowe i finansowe. I zaraz opowiem Ci o tym, jak tę zasadę zastosować w praktyce. Jeśli na przykład pewnego dnia wstaniesz i poczujesz, że świat jest piękny, a Ty masz dużo wolnego czasu i możesz wszystko, sięgnij na przykład po tą pięknie wyglądającą książkę z kolorowymi przepisami, którą masz na półce. Znajdź tam pierwszy lepszy przepis, taki, który Ci się yy, spodoba i po prostu go zrób. Wykonaj go krok po kroku, od początku do końca. Ale jeśli pewnego dnia wstaniesz niewyspana, z bolącym gardłem, biegającymi dziećmi w koło albo perspektywą, że zaraz musisz biec do pracy i wrócisz późnym wieczorem, zastanów się, co najlepszego możesz zjeść w tej właśnie chwili. Może tym najlepszym wyborem będzie zrobienie sobie na szybko kanapki z białej bułki, żółtego sera i kawałka pomidora, zamiast popędzenie po czekoladę do twojej tajnej skrytki na słodycze albo do najbliższego McDonalda w drodze do pracy. Nie wiem, w jakim miejscu jesteś dzisiaj. Ile masz wolnego czasu, ile siły, aby zrobić coś więcej niż wygodne położenie się wieczorem na kanapie przed telewizorem. Nie wiem, czy masz małe dzieci, które szczelnie wypełniają cały twój czas, a jedyne, o czym marzysz, to usiąść choćby na pięć minut, nie myśleć o długiej liście swoich zadań do zrobienia i nie słyszeć krzyków kłócących się ze sobą dzieci. A może jesteś zapracowaną bizneswoman, która pracuje w korporacji po dwanaście godzin dziennie, a wieczorem rzuca się na to, co ma w swojej lodówce.
A może jesteś osobą, która zajada każdy smutek? A może osobą, która, której żołądek zaciska się przy każdej stresującej sytuacji i nie jesteś w stanie niczego przełknąć? Nie wiem, czy walczysz z nadwagą i po nocach śni ci się twoja wymarzona sylwetka, a rano z obrzydzeniem patrzysz w lustro. A może codziennie katujesz się ćwiczeniami, które mają uczynić z twojego ciała sprawnie działającą maszynę. I być może masz nawet tą piękne, piękną sylwetkę, ten kaloryfer na brzuchu, a w głębi duszy nienawidzisz samą, samego siebie i swojego życia. Bez względu na to, w jakim punkcie jesteś teraz, pamiętaj, że masz wybór. Możesz robić rzeczy owszem tak jak dotychczas, albo, to jest alternatywa, zastanowić się, czy możesz zrobić mały krok do przodu i zrobić coś inaczej. Tym krokiem może być właśnie to, że świadomie zadasz sobie to pytanie. Czy to, co chcę właśnie zjeść, to najlepsza rzecz, na jaką mnie stać w tym momencie? Może jest w mojej lodówce coś, co będzie zdrowsze niż to, co właśnie chcę zjeść i zaserwować swojej rodzinie. A może jestem w stanie zastąpić tę paczkę ciasteczek paczką mandarynek, a chleb tostowy chlebem razowym? Chciałabym Cię zachęcić do tego, żebyś wyobraził, wyobraziła sobie, że funkcjonujesz w nieograniczonej przestrzeni wyborów. I za każdym razem, gdy chcesz sięgnąć po coś do jedzenia, zadajesz sobie to pytanie. Czy mogę sięgnąć po coś zdrowszego? Czy to jest najlepszy posiłek, na jaki mogę sobie pozwolić w tej chwili? Czy mogę zamienić jakiś składnik na inny, bez utraty na smaku, za to z korzyścią dla jakości tego posiłku? I nie chodzi o to, żeby codziennie rozmieniać się na drobne i zastanawiać się godzinami nad tym właśnie, co mamy zjeść, bo nasze życie to jest, to jest sztuka podejmowania bezustannych wyborów. To są czasami drobne decyzje, czasami duże i, i jeśli byśmy chcieli tak na każdej takiej maleńkiej nawet rzeczy skupić się i poświęcać jej masę czasu, to byśmy zwyczajnie nie wyrobili się na zakrętach. Ale bardziej chodzi o to, żeby właśnie pojawił się, zanim coś zjemy, nawet jak coś po coś sięgniemy, ale zanim to włożymy do ust, żebyśmy się zastanowili, czy nie ma lepszej alternatywy. Pamiętaj, że taki wybór, nawet ten mały, ma znaczenie. Bez względu na to, czy będzie dotyczył tego, co zjesz, a skończywszy na tym, jakich składników użyjesz. I teraz chciałabym Ci przypomnieć o takiej jednej zasadzie, która według mnie świetnie się wpisuje w całą tą teorię. Otóż chodzi o zasadę Pareto. Najkrócej mówi ona o tym, że dwadzieścia procent nakładów daje osiemdziesiąt procent rezultatów. Czyli wystarczy poprawić te dwadzieścia procent, a da Ci to w konsekwencji osiemdziesiąt procent efektów. Czy to nie brzmi wspaniale? Jest tylko jeden problem. Skąd wiedzieć, gdzie znajduje się te właściwe dwadzieścia procent? Bo może okazać się, że zamiast zajmować się tymi dwudziestoma procentami, zajmujesz się całą resztą, czyli tym, tą, tymi osiemdziesięcioma procentami. Pracujesz dużo, a osiągasz marne dwadzieścia procent rezultatów.
Mam dla Ciebie kilka wskazówek, gdzie szukać tych dwudziestu procent. Teraz spróbujemy tą zasadę dopasować właśnie do, do sfery naszego życia związanego z odżywianiem. Bo to, ta zasada znowu nadaje się do wielu różnych sfer w naszym życiu, ale teraz chcę się właśnie skupić dzisiaj w tym odcinku na tej sferze odżywiania. I tak, przede wszystkim zastanów się, czy są takie składniki, czy na przykład określone techniki przyrządzania posiłków, które stale pojawiają się w Twoich daniach. Jeśli tak, to zastanów się, czy te, z których korzystasz, są optymalne i czy, nie, czy przynajmniej nie mógłbyś spróbować przez moment użyć innych składników albo innych sposobów przyrządzenia posiłku. I tu podam za chwilę kilka przykładów, jak to wykorzystać w praktyce. Prawdopodobnie używasz w domu soli. Możesz sobie wygooglować hasło sól i sprawdzić, która sól jest najzdrowsza. Ułatwię Ci zadanie i powiem, że najlepiej używać soli himalajskiej albo kłodawskiej w wersji nieoczyszczonej, która ma kolor różowy. I tak, jeśli wprowadzimy teraz tą drobną zmianę, czyli kupimy raz kilogram, czy nawet od razu dwa albo trzy kilogramy soli i zamienimy tą sól zwykłą na tą sól zdrowszą, to do wszystkich posiłków, gdzie dodajemy tą sól, przesuniemy się o to oczko wyżej, tak, w jakości tego posiłku. Jest to, wydaje się, z pozoru, no, z pozoru taka drobna rzecz, która drastycznie, ponieważ ona się pojawia często i w wielu posiłkach, może podnieść jakość gotowego posiłku. Kolejny przypadek, kolejny przykład. Prawdopodobnie używasz czasami oleju do smażenia. Może zamiast zwykłego oleju ze sklepu możesz użyć oliwy z oliwek, masła klarowanego albo chociażby smalcu. A możesz też iść jeszcze o krok dalej, że może zamiast smażenia upiecz coś po prostu w piekarniku. Pewnie zdarza Ci się ugotować zupę. Może następnym razem dodaj więcej warzyw niż zwykle do tej zupy. Albo ugotuj zupę bez użycia mięsa. Gwarantuję Ci, że zupa bez mięsa może być naprawdę rewelacyjna w smaku, jeśli ją odpowiednio doprawisz chociażby przyprawami. Ale jeśli zdecydujesz się na przykład na mięso, to użyj takie, które, którego pochodzenie znasz. Co jeszcze możesz zrobić z taką zupą? Co możesz zrobić inaczej? Możesz na przykład zamiast ziemniaków, których używasz za każdym razem, użyć czasami kaszy, nie wiem, kaszy jaglanej, kaszy jęczmiennej albo innej kaszy. Inny przykład. Jeśli lubisz dania na bazie ryżu albo makaronu, to zastanów się, czy ten biały kupowany w plastikowych woreczkach jest najbardziej optymalny. Może następnym razem użyjesz ryżu naturalnego albo poszukasz innych jego odmian. Może przy okazji kup ryż na wagę zamiast tego w foliowych torebkach. Chyba że chcesz zjeść gotowany ryż i gotowany plastik. I tutaj przykładowo poza takim ryżem zwykłym właśnie może być to ryż naturalny, a może być też jakiś ryż czerwony, dziki. Możliwości jest naprawdę dużo, warto zrobić po prostu wstępne rozeznanie. Inny przykład. Jak każdy człowiek pewnie czasami coś pijesz. I może zamiast tej czarnej herbaty albo codziennej kawy rano, obowiązkowo z dwoma łyżeczkami cukru, użyjesz do słodzenia miodu na dobry początek. A może później tą herbatę zastąpisz, nie wiem, herbatą zieloną, miętową czy jakąś inną.
Może zamiast soku z kartonu, jeśli namiętnie takie pijesz, użyjesz soku tłoczonego. Może go sam wyciśniesz w wyciskarce wolnoobrotowej albo sokowirówce. A jeśli lubisz tak bardzo tę kolę, to może zastanów się, czy możesz, nie wiem, pić wodę z plastrem cytryny i nawet z łyżką miodu do tego. I może być to równie słodkie i dobre, a jest to wielokrotnie zdrowsze niż kola. I pewnie wiesz, że warzywa są zdrowe, ale zastanów się, czy używasz tych, które mają możliwie jak najwięcej witamin. Może zamiast jedzenia zimą świeżych ogórków czy pomidorów skuś się na kiszonki, na kiszoną kapustę czy kiszone ogórki, a latem zamiast gotować brokuły w wodzie ugotuj je na parze, dzięki temu będą mieć więcej witamin. Może zimą zamiast gotowania cukinii upiecz dynię w piekarniku, bo zimą mamy sezon na dynię. Sezon na cukinię jest owszem, ale latem czy jesienią. Każde warzywo będzie lepsze niż jego brak, pamiętaj o tym, ale zawsze możesz przesunąć się o to oczko wyżej i zastanowić się, czy te warzywa, których używasz, są optymalne. I jeszcze jeden taki przykład, który myślę, że prawdopodobnie dotyczy nas wszystkich. Jeśli jesteś bowiem w tej licznej grupie, która czasami lubi zjeść coś słodkiego, to proponuję, żeby lepiej przygotować się na tę sytuację, kiedy będziesz miał ochotę, miała ochotę rzucić się na słodkie rzeczy. Może zamiast słodkiej czekolady z jeszcze z jakąś masą, kup gorzką czekoladę, zwykłą gorzką czekoladę. A zamiast słodkich ciastek kup ciasteczka owsiane na dobry początek. Zamiast kupowania za każdym razem gotowych słodkich ciast z jakąś masą, zaopatrz się w podstawowe składniki potrzebne do upieczenia najprostszego ciasta. I gwarantuję Ci, są takie ciasta, które robią się bardzo szybko, wymagają jakieś dziesięć do piętnastu minut Twojej pracy, a później masz całą blachę ciasta. Ja sama też na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że kiedyś byłam antytalenciem do robienia czegokolwiek, a już na pewno ciasta, ale w pewnym momencie się przekonałam i zaczęłam robić szybkie, proste ciasta, które naprawdę niemal robią się same. Jeśli na przykład lubisz jeść jogurty, to zamiast kupowania tych smakowych jogurtów, takich sklepowych, kup zwykły jogurt naturalny, miej go zawsze w lodówce pod ręką, a do tego miej jakieś świeże albo suszone owoce. Świeże pewnie bardziej latem, teraz może bardziej są to owoce suszone, one są bardziej dostępne. Miej też zawsze pod ręką jakąś garść jakichś orzechów laskowych, migdałów, włoskich i nie wiem, słoiczek chociażby miodu naturalnego, którym możesz dosłodzić ten jogurt. Albo może być to jakiś dżem. Może dobrym wyborem będzie to, aby przestać kupować słodycze i wyrzucić z domu te, które już masz. Uwierz, nie jest to marnotrawstwo pieniędzy, a oszczędzanie swojego zdrowia. A metodę przetestowałam sama na sobie. Jeśli wiem, że w zasięgu ręki, w zasięgu wzroku nie mam niczego słodkiego, to po prostu zwyczajnie tego nie jem. Czasami owszem, mam wielką ochotę na słodkie, na słodkie rzeczy i musiałabym skłamać, mówiąc, że nigdy nie jem takich rzeczy, ale chociażby właśnie ten przykład, który podałam na samym początku, że jeśli mam ochotę na czekoladę, to właśnie zwykle sięgam po tą gorzką czekoladę, bo zwyczajnie tylko taką mam w domu.
I pamiętaj o tym, że prawdopodobnie w każdej sytuacji da się wybrać coś zdrowszego bez ponoszenia większych nakładów czasowych czy finansowych. Te proste rzeczy, o których wcześniej wspomniałam, to są tylko przykłady jedne z wielu. I na ich przykładzie, mam nadzieję, doskonale widać to, że właśnie możemy w każdej chwili zadać sobie ten wybór, czy mogę zamienić to, co chcę właśnie zjeść, na coś lepszego, coś zdrowszego. I to jest ta taka słynna, czasami znienawidzona przez niektórych metoda małych kroków, że dzisiaj zrobisz, nie wiem, dwa kroki do przodu, jutro kolejne dwa w jakiejś innej sferze, tak? Czyli dzisiaj sobie na przykład zamiast y, białego ryżu ugotujesz kaszę gryczaną, albo zamiast tego jogurtu smakowego sobie zjesz ten naturalny z dodatkami. Jutro zrobisz coś innego i pamiętaj, że to są takie małe rzeczy, z pozoru mało znaczące, a w konsekwencji przynoszące dużą zmianę. I to też nie oznacza wcale, że za każdym razem masz się wspiąć na wyżyny swoich możliwości. Ale pamiętaj, że diabeł naprawdę tkwi w szczegółach, malutkich czasami szczególikach. Z tego powodu właśnie warto zachować tą świadomość i być świadomym podejmowanych decyzji. I nawet przykładowo, jeśli zdecydujesz się na pochłonięcie paczki chipsów albo tabliczki czekolady, nawet tej takiej najgorszej, to zrób to świadomie. W pełni świadomie przyjmując na siebie ewentualne konsekwencje takich decyzji. I oczywiście, jeśli zjesz taką tabliczkę czekolady jeden, dwa czy nawet dziesięć razy, to nie zrobi to takiego spustoszenia w organizmie, jakbyś miał, gdybyś miał to robić, niż w sytuacji, gdybyś miał to robić codziennie przez wiele, wiele lat. Jeśli jesz niezdrowo, a do tego nie uprawiasz żadnej aktywności fizycznej, to też nie mów, że ta nadwaga wynika z genów. Po prostu wynika, może ona wynikać z lenistwa, z przyzwyczajenia, z nawyków. Ale pamiętajcie, że każdy nawet nawyk można zmieniać. Ja jestem tego żywym przykładem. U mnie zmiana nawyków, myślę, że za- zaczęła się właśnie od jedzenia, ale później, gdy, gdy właśnie zaczęłam lepiej jeść, lepiej, zaczęłam mieć więcej energii, mój mózg zaczął lepiej pracować dosłownie i miałam też więcej siły na to, aby właśnie zamieniać te nawyki w innych sferach mojego życia na, na lepsze. Między innymi o nich, o wielu z nich mówię w moim podcaście. Jeśli jesz na przykład dużo wyrobów z mąki pszennej, dużo cukru i mięsa, to nie dziw się, że twoja odporność jest w opłakanym stanie. Zamiast łykać kolejne cud preparaty, zastanów się, jakiej zmiany w jadłospisie możesz wprowadzić już teraz, już od zaraz. Zamiast narzekać, że nawet po długiej nocy czujesz się niewyspany, niewyspana, zastanów się, o której godzinie jadłeś, jadłaś kolację i z czego się ona składała. Pamiętajcie, że nasz organizm to nie jest jakiś taki worek, taka czarna dziura bez dna, że wrzucamy coś do niego i gdzieś to znika, rozpływa się. Wszystko, cokolwiek zjemy, to później nasz organizm spróbuje, będzie próbował przynajmniej to strawić i z tego będzie miał energię do działania.
Dlatego właśnie wszystko, co jemy, ma wpływ na to, jak wyglądamy, jak się czujemy i jak pracuje nasze ciało i nasz mózg. Można powiedzieć to też inaczej. Wszystko ma swoją cenę, a my będziemy musieli prędzej czy później zapłacić rachunek. Ale nie czas teraz na łzy, ale czas na nasze działanie. Dlatego z tych dostępnych w danym momencie opcji, opcji, jakie mamy, warto wybrać te najlepsze, na jakie możemy sobie pozwolić w danej chwili. Dlatego może dzisiaj, gdy słuchasz tego podcastu, nie wiem, jesteś właśnie przed zrobieniem obiadu albo zjedzeniem kolacji, zastanów się, co możesz takiego zrobić, aby już dzisiaj chociaż nieco polepszyć jakość tej kanapki, czy tej zupy, czy tego drugiego dania. Też nie, nie martw się o to, że musisz nagle te wszystkie zmiany wprowadzać jednocześnie od razu. Oczywiście to jest bardzo trudne i, żeby nie powiedzieć, niemożliwe, ale możesz sobie ustalić na przykład plan na dany dzień, na dany tydzień, na dany miesiąc, czy nawet na dany rok. Jakiej zmiany oczekujesz, tak? Gdzie chcesz wprowadzić te drobne, małe zmiany, które w konsekwencji będą budować Twoje nawyki i Twoje zdrowie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że dzisiaj dużo mogliście zaczerpnąć z tego, z tej metody, o której Wam opowiedziałam. Mam nadzieję, że pokazałam Wam, o, pokazałam Wam to, że ona naprawdę jest prosta relatywnie, a może nam przynieść dobre, pożądane, długofalowe rezultaty. Więc zachęcam Was jeszcze raz do tego, aby spróbować. I oczywiście ja Was mogę do, do tego tylko zachęcić i siłą Was nie zmuszę do zrobienia czegokolwiek, a nawet nie, nie chcę, nie chcę tego próbować robić. Chciałabym po prostu Was przede wszystkim zmotywować do tego, żebyście uwierzyli, że ta zmiana jest możliwa, żebyście zastanowili się właśnie, jakie zmiany możecie poczynić już teraz, od zaraz, jakie drobne kroki możecie postawić sobie, aby już za miesiąc, za dwa, za pół roku, za, za dwa lata zobaczyć i korzystać z naprawdę z bardzo dobrych rezultatów, które osiągniecie dzięki nim. Dzisiaj już koniec, to wszystko, co miałam Wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że, że spróbujecie. Napiszcie też, jeśli macie ochotę, jak Wam idzie. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania związane z, tą, z tym tematem, to też napiszcie do mnie. Pozdrawiam serdecznie, przytulam, papa.